Dzień dobry kochani, witam serdecznie wszystkie zodiakalne wodniki na czytaniu tygodniowym od dwudziestego drugiego do dwudziestego ósmego lipca bieżącego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Karty mam już potasowane, już je przekładam i zobaczymy, moi drodzy, co nadchodzący tydzień ciekawego zapowiada. Poniedziałek, paź kielichów, wtorek, siedem buław, środa osiem denarów, czwartek rycerz mieczy, piątek paź mieczy, sobota karta głupca i niedziela koło fortuny. W tle trzy miecze. Zawiedzieni jesteście, kochani, na kimś bądź na czymś, coś się nie udało, może wam jest smutno, przykro, ewentualnie macie jakieś dylematy z podjęciem decyzji. Eee, trójka mieczy, no, jakiś taki zawód miłosny, bądź e, ktoś powiedział coś przykrego, może obiecał i tej obietnicy nie dotrzymał, może miał coś wykonać na czas i nie wykonał. No tutaj widać jakieś takie rozczarowania. Może była podwyżka bądź premia w pracy, no i dostaliście jakieś grosze. Nie to, czego się spodziewaliście. Dobrze, ogólnie te wodniki, które szukają pracy, powinniście tą pracę znaleźć. Pojawi się ciekawa oferta w poniedziałek. Jeżeli się postaracie, od środy prawdopodobnie tą pracę rozpoczniecie. Natomiast <clears throat> jeżeli macie pracę, możecie się spodziewać jakichś właśnie niedużych bonusów, ale na pewno jakieś podwyżki, premie, dodatki, coś takiego może się tutaj pojawić, jakieś upominki od szefa. Jeżeli macie swoją własną działalność, em, zainwestujcie w ten pomysł, który od dłuższego czasu gdzieś tam intuicja Wam podsuwa, że powinniście akurat w to zainwestować, w ten konkretny produkt, pomysł, nie wiem, jakiś, jakaś jest iskra, która podpowiada Wam, żebyście poszli w tym, a nie innym kierunku, ale jeszcze są pewne obawy, pewne wątpliwości, więc tutaj zadziałaj w tym temacie, wodniku, bo to jest strzał w dziesiątkę. Nie zrażaj się, jeżeli chwilowo jest jakiś zastój. Tutaj może trzeba troszeczkę bardziej powalczyć o klienta, może zainwestować w reklamę, może się gdzieś pokazać. Pomyśl o tym, żebyś był widoczny w prasie, zwłaszcza jeżeli macie jakiś taki biznes związany właśnie z handlem, z usługami, a chcecie że tak powiem, przyciągnąć uwagę nowych klientów. No dobrze, co ogólnie w związkach? Samotne wodniki poznają kogoś w pracy, na uczelni, na jakichś szkoleniach, kursach, warsztatach. Nie śpieszcie się z podejmowaniem decyzji. Starajcie się troszeczkę przyjrzeć z boku tej osobie. Wydaje mi się, że jest to osoba niedojrzała do stałej relacji, sama nie wie, czego chce. Może być to też osoba samotnie wychowująca dzieci. Te wodniki, które sobie wyjeżdżają na urlop, piątek już, już sobota, niedziela, gdzieś jesteście w podróży, myślę, że te wakacje będą bardzo udane. Może być też tak, że niektóre wodniki podejmą się pracy opieki nad dziećmi na koloniach, obozie, jakimś tutaj wakacyjnym wyjeździe, półkoloniach, żeby sobie po prostu dorobić. Dobrze, co ogólnie w poniedziałek? Bardzo dobre wiadomości, spotkanie z młodszą kobietą, dziewczyną spod znaku ryby, która być może będzie chciała z Wami porozmawiać, poradzić się. Może Was odwiedzi córka, może Was odwiedzić wnuczka. Dużo radości przyniesie Wam to spotkanie. Może być też to bardzo pozytywnie spędzony dzień z dziećmi, na jakichś przyjemnościach, atrakcjach, zwłaszcza jeżeli jesteście na wakacjach, na pewno będzie to miły dzień spędzony na plaży, nad wodą. Jest to też dzień, gdzie wodnik może usłyszeć pochwałę, komplement, ewentualnie rybka spełni jakieś marzenie wodnika, tak? Więc tutaj wodnik zrobi coś dla siebie, bądź ktoś go obdaruje prezentem, o którym wodnik myślał od dłuższego czasu. E, możliwe udane spotkania, randki, zaproszenia. Pamiętajcie, żeby uwierzyć w siebie, uwierzyć w swoją siłę, swoje możliwości, nie krępować się, nie wstydzić się, wychodzić naprzeciw nowym znajomościom, kontaktom zawodowym, e, zaryzykować swoje przeczucie, słuchać się intuicji. No i tutaj życzliwość otoczenia, więc jeżeli macie jakieś sprawy drobne do pozałatwiania w tym dniu, nikt nie będzie Wam robił komplikacji. We wtorek troszeczkę trzeba będzie się wysilić, może być dużo obowiązków, ale świetnie sobie z nimi poradzicie. Jeżeli jesteście pierwszy dzień w pracy, być może na początek wszystko Was przerasta, ale pomalutku zapoznacie się ze swoimi obowiązkami. Tutaj też miła atmosfera jest w pracy, więc możecie liczyć na pomoc, życzliwość i wsparcie, jeżeli chodzi o jakby zaznajamianie się z tym nowym otoczeniem, z nowym środowiskiem. Pamiętajcie, żeby nie brać na siebie więcej niż jesteście w stanie udźwignąć tego dnia, więc jasno zaznaczajcie granice, bądźcie asertywni. Siódemka buław może mówić o jakichś trudnościach, komplikacjach, ewentualnie osobach, które próbują Wam podciąć skrzydła. Karty mówią: idź do przodu, rób swoje, nie zważaj na to i tak Twoja pozycja jest tutaj bardzo mocno jakby wyróżniona, tak? Więc cokolwiek by się działo, jeżeli z determinacją przyłożysz się do tych planów, do tych spraw na ten dzień powierzonych, to uda Ci się wiele osiągnąć i nawet jakieś skomplikowane sprawy załatwić. Jeżeli ktoś ma jakieś pretensje, o coś Was obwinia, gdzieś tam dołki pod Wami kopie, po prostu brońcie się i nie pozwólcie sobie wejść na głowę, to Wy macie rację, więc tutaj też może być jakiś pojedynek na argumenty, jakieś ostre dyskusje, twarde negocjacje. Poradzisz sobie, wodniku, bo wiesz, co robisz i no jakby być może jesteś bardziej doświadczony, bardziej zaangażowany w to wszystko, że tutaj nikt Ci nie podskoczy, że tak powiem. Jeżeli chodzi o związek, może być obwinianie bądź obarczanie jakąś dodatkową odpowiedzialnością za coś tam w związku. Może być też tak, że ktoś się naprasza, jest, że tak powiem, nachalny, naprzykrza się, chce się może wprosić do domu, więc tutaj też jasno e, mówcie, co myślicie na ten temat. W ogóle wodniki będą stronić od towarzystwa we wtorek, więc nawet jak ktoś w gości będzie chciał się wprosić, to jednak chcecie zostać sami, bo będziecie mieli naprawdę dużo obowiązków w tym dniu. W środę mamy kartę ósemki denaru, więc tu znowuż skupianie się na tym, co ważne. Momentami wodnik będzie wyłączony zupełnie z otoczenia, bo musi wykonać jakiś projekt, dużo pracy, przygotowuje się do egzaminu, być może musi na zamówienie coś ważnego wykonać, gdzie trzeba pedantycznie, naprawdę detalicznie przyłożyć się do tego, co robi. Yy, więc tutaj dużo będzie pracy w tym dniu, może praca chałupnicza, może praca we własnym biznesie, może praca na etacie, ale będziecie tutaj skoncentrowani na tym, żeby wykazać się jak najlepiej. Bardzo dobry dzień na to, żeby załatwić jakieś sprawy finansowe. Może być też tak, że w tym dniu pensja Wam wejdzie na, na konto, a może, może płatny urlop, może jakieś, jakieś premie, dodatki i jakieś informacje związane tutaj z finansami. Może być też tak, że jakieś nowe przepisy wchodzą w życie ustawowo i tutaj trzeba dostosować się w pracy do tych nowych przepisów, może nauczyć się jakiegoś regulaminu, nie wiem, ale tutaj widać, że będziecie na tym skupieni bardzo.
W związkach, w których gdzieś tam ostatnio był kryzys, tutaj będziecie starali się przedyskutować ten temat, chociaż ciężko będzie znaleźć na to czas, bo wydaje mi się, że wodnik weźmie nadgodziny, dłuższy czas będzie w pracy, bądź mówię w domu, nie tylko obowiązki domowe, ale też jakiś, jakiś projekt, coś na zlecenie wykonujesz i po prostu wodniku będziesz e, tak jakby mentalnie niedostępny. Samotne wodniki skupią się teraz na pracy, więc nawet jak ktoś Was namawia na to, żeby spotkać się, wyjść na jakąś randkę, po prostu nie macie na to czasu. W czwartek rycerz mieczy, więc tutaj uważajcie na drodze, żeby jakiś fotoradar nie strzelił Wam fotki albo gdzieś tam za krzaczkiem z radarem stróże prawa nie, nie zatrzymali Was i, i, i na mandacik nie naciągnęli. Bo ogólnie taki nerwowy i, i w pośpiechu to może być dzień, więc troszeczkę wyjdźcie wcześniej z domu, żeby się nie spóźnić na metro, na pociąg, na autobus, tramwaj, ewentualnie żeby nie utknąć gdzieś w korkach i później nie gnać na łeb, na szyję. Bo jak robimy coś w pośpiechu, możemy coś zrobić tak, no, jak w rozkojarzeniu, prawda? Nie myślimy, działamy mechanicznie. Możecie nie zaparkować w niewłaściwym miejscu, bądź nie wykupić biletu w parkomacie i później idzie taki rycerz mieczy i mówi, a mam tu takiego delikwenta, no to już mu tutaj mandacik wlepiamy, już mu zdjęcie robimy, już mu pismo wysyłamy, tak? Jeżeli oczekujecie jakiejś korespondencji, listu poleconego, listu z sądu, z urzędu, to w tym dniu powinniście spodziewać się listonosza. Jest to też dzień, gdzie będziecie myśleć bardzo tak szybko, być może trzeba będzie podjąć decyzję. Akurat rycerz mieczy wie, co robi, chociaż czasami coś zrobi, zanim pomyśli, później może tego żałować. Starajcie się jednak dać sobie troszeczkę czasu, żeby jakby no, na łapu-capu jakiejś tam decyzji nie podjąć. Nie dawać się też prowokować w kłótnie z kimś aroganckim, z kimś niemiłym, zwłaszcza jeżeli tutaj chodzi o jakąś rozmowę na temat dokumentów. Może być tak, że gdzieś tam zostaliście wezwani do urzędu, trzeba donieść jakąś korektę, coś sprostować, wytłumaczyć się, a może na przesłuchanie na policji, bo byliście na przykład świadkiem jakiegoś zdarzenia, a może jesteście stroną w jakimś postępowaniu, więc tutaj no, rycerz mieczy zazwyczaj nie jest milutki, potrafi się unieść gniewem, więc tutaj starajcie się też nie dać sprowokować. Na spokojnie, pomału, a wszystko będzie dobrze. W pracy też nerwówka, ktoś będzie krzyczał, ktoś będzie głośno wydawał polecenia, może właśnie przygotowujecie się do jakiejś kontroli, więc tutaj też starajcie się e, te emocje troszeczkę wyciszyć. Natomiast zapowiedziane spotkanie z mężczyzną z podznaku wodnika, bliźniaka bądź wagi, który chce Wam przekazać jakąś ważną, pilną wiadomość. Może być to też kurier z jakimś ważnym pismem, to już mówiłam o listonoszu. W związkach uważajcie na sprzeczki, ktoś będzie próbował Wam coś narzucić, więc tutaj też brońcie się argumentami. W piątek mamy pazia mieczy, więc tutaj znowuż dalszy ciąg jakichś takich niedojrzałych dyskusji, bardzo niedojrzałych. Może też temat dotyczyć dzieci, opieki nad tymi dziećmi. Jeżeli chodzi o pracę, myślę, że tutaj zastanawiacie się, czy przyjąć tą ofertę, czy nie, jeżeli jesteście na okresie próbnym. Natomiast jeżeli przyjęliście tą ofertę, być może tutaj znowuż jakaś papierkowa robota. Mówię, niektóre wodniki pracują z dziećmi, opiekują się dziećmi, jakiś wyjazd tutaj z dziećmi. No jeżeli chodzi o urlop, przygotowujecie się do wyjazdu, myślicie, co tu zabrać, jak się szybko zorganizować, spakować. Jeżeli wyjeżdżacie, włączcie kamery bądź powiadomcie kogoś z rodziny, żeby odwiedzał wasz dom, bo tutaj się ktoś, jakiś obserwator kręci, tak? Młoda jakaś osoba, młodzież, która często być może gdzieś tam dookoła domu yy, kręgi zatacza, więc starajcie się tutaj no, yy, mieć kogoś, kto, kto zajrzy do domu i po prostu sprawdzi, czy wszystko jest ok. Spotkanie z młodym mężczyzną bądź chłopakiem spod znaku bliźniąt, który może Wam też e, jakąś nowinkę przekazać. No, paź mieczy to plotkarz, więc e, ktoś, kto zawsze gdzieś tam coś dostrzeże, widzi więcej niż inni. E, ale może też przekazać tą plotkę troszeczkę zniekształconą, więc tutaj e, starajcie się no, po swojemu zinterpretować informacje od tej osoby. Co jeszcze? Dobry dzień na załatwianie drobnych urzędowych spraw, przeglądanie sieci internetu w celu, nie wiem, no, kupienia czegoś, może być jakaś ciekawa oferta, może znalezienia innej jeszcze pracy, może ktoś zadzwonić, odezwać się, do kogo wcześniej kontakt zostawialiście, więc jeżeli czekacie tutaj na jakąś ważną wiadomość, telefon, es em es a, w piątek powinien się pojawić. Jeżeli partner bądź partnerka nadal jest drażliwa jak osa i czepia się o byle co, to po prostu lekceważcie to, nie wchodźcie w dyskusję. No, to jest takie niedojrzałe troszeczkę zachowanie. E, wodniki, które Być może piszą sobie z kimś, miały się umawiać na spotkanie, do tego spotkania dojdzie w sobotę. Te wodniki, które na razie skupione są na pracy, no myślą o jakiejś osobie, ale jeszcze konkretnie nie uzgodniły ani dnia, ani godziny, kiedy mogłyby się na jakieś spotkanie spotkać. Więc tutaj piątek też dużo telefonów, dużo maili, jakaś korespondencja, może trzeba komuś odpisać, może przeczytać jakiś ważny dokument, zapoznać się z lekturą. Dobry też dzień na, na to właśnie, żeby sobie poczytać i pouczyć się troszeczkę, zwłaszcza jeżeli przygotowujecie się do jakichś egzaminów. Może przyjść wiadomość z urzędu, na przykład odnośnie edukacji waszego dziecka, czy dostało się do konkretnej szkoły, czy też nie. W sobotę mamy karta głupca, zaczynamy wszystko od początku, więc dobry dzień na to, żeby właśnie jakieś postanowienie swoje zrealizować. Wyjazd, podróż, praca z dziećmi, z młodzieżą, czas na spełnianie swoich marzeń, ogólnie wypoczynek, zwłaszcza wyjazd w góry, w takie jakieś tereny pagórkowate. Te wodniki, które lubią jakieś takie pielgrzymki na szlaku, wspinaczki i te i piękne widoki, to myślę, że sobie odpoczniecie. No te wodniki, które z dziećmi gdzieś wyjeżdżają, też będą miały piękny urlop. Pamiętajcie, żeby w tym dniu na szybko nie podejmować, e, że tak powiem, nieprzemyślanych decyzji. No i zadbać troszeczkę o swoją silną wolę, bo jeżeli wyjeżdżacie z dziećmi na wakacje, to w tym dniu będziecie naprawdę podatni na ich e, prośby i naciąganie na różne wydatki, więc tutaj starajcie się nie dać, e, że tak powiem, manipulować, e, żeby dzieciaki tutaj na za dużo tych pieniędzy nie przetraciły. E, Te wodniki, które chcą się spotkać na randkę, no umówią się, ale jednak chyba nie zarezonuje. Jednak nawet jak jesteście w podobnym wieku, to tutaj jest jakaś bariera mentalna. No to nie jest jeszcze ktoś, na kogo wodnik czeka. Natomiast w związkach tutaj myślę, że po jakichś kłótniach, sprzeczkach pogodzicie się i troszeczkę inaczej być może spojrzycie na ten związek, zwłaszcza partner bądź partnerka, który ostatnio miał jakieś takie pretensje i e, zamiast spokojnie porozmawiać, unosił się krzykiem e, i nawet taką dominującą stroną, że ma być tak jak ona bądź on chce. Może czas e, Wyjaśnić wszystko, porozmawiać, yy, powiedzieć, jak Wam jest przykro, że jest takie zachowanie i wymagać tutaj przeprosin. No może być nawet tak, że niektóre wodniki tutaj zakończą relację, jeżeli faktycznie uświadomią sobie, że są z osobą bardzo niedojrzałą, nie pasujecie do siebie i w ogóle no ktoś prowadzi jeszcze taki rozrywkowy tryb życia, a Wy już chcecie się ustabilizować i uziemić. Niedziela, dalszy, dalsza część podróży, może być tak, że właśnie gdzieś daleko wyjechaliście sobie i to jest taka podróż z noclegiem. E, może być tak, że niektóre wodniki wracają z urlopu. Ogólnie koło fortuny będziecie mieć szczęście, więc jeżeli gracie w lotto, w zdrapki, e, spróbujcie swojego szczęścia. Coś ruszy do przodu, więc jeżeli macie własny biznes związany może z turystyką, może pogoda tutaj Wam coś psuła, bo był deszcz, było zimno, to teraz sytuacja się odmieni. Dobra współpraca, dobry biznes w tym dniu, więc jeżeli chcecie coś kupić, sprzedać, zwłaszcza auto, może się pojawić jakaś ciekawa oferta. Te wodniki, które są nad wodą, prawdopodobnie w tym dniu wybierzecie się całą rodziną w rejs jakimś pirackim może statkiem. Koło fortuny mówi też o, o nieoczekiwanych zbiegach okoliczności, jakichś spotkaniach, których się nie, nie spodziewamy, więc może gdzieś tam na mieście bądź w jakiejś właśnie miejscowości turystycznej spotkacie się niespodziewanie z rodziną, ze znajomymi, bo akurat będą też w tej miejscowości. No takie nieoczekiwane wydarzenia. Bardzo pozytywny dzień, no i, i może się sytuacja odwrócić, tak? Więc jeżeli tutaj coś nie szło po waszej myśli, to teraz zacznie jak lawina pędzić do przodu, przynosić satysfakcję, przynosić zadowolenie. No dobrze, będziecie bardzo szczęśliwi w tą niedzielę. No tutaj jakieś karuzele, może wesołe miasteczko, nie wiem, może z dziećmi gdzieś pójdziecie właśnie na jakiś rejs, e, popływać sobie. E, no będzie na pewno to ciekawy dzień obfitujący w piękne wydarzenia. A jeżeli ktoś się tutaj zachowywał nietaktownie, nie chowajcie urazy, zwłaszcza jeżeli jest to ktoś młody, niedojrzały i być może nie wiedział, co mówi, a jak już się zreflektował i przeprosił, to nie warto dalej tego roztrząsać. E, moje kochane wodniki, jeżeli chodzi o zdrowie, uważajcie na choroby związane e, z dziećmi, ale też układ krążenia, pokarmowy, hormonalny. E, na dzieciaki, zwłaszcza tutaj synowie mi się pokazują. Jeżeli wyjeżdżacie gdzieś w podróż dalszą, no to tutaj aviomarin, bo mogą być jakieś nudności, zawroty głowy i, i no ten mdłości właśnie podczas podróży. I choroby dzieci, wieku dziecięcego, więc żebyście z jakąś różyczką bądź odrą nie wrócili, moi drodzy, do domu. To tyle. Życzę Wam wspaniałego, udanego tygodnia. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam i do usłyszenia.